Dobry wieczór, witam na moim kanale Lektury z Biblioteki Osiedlowej. Ja się nazywam Michał Piętniewicz i dzisiaj będę mówił o książce Irvina Yaloma Stając się sobą. To jest pamiętnik psychiatry, który został wydany przez wydawnictwo Czarna Owca w Warszawie w 2018 roku i przełożył tę książkę Paweł Luboński. Jest to zasadniczo taka suma życia autora, psychiatry, który opisuje swoją drogę od najwcześniejszych lat, dzieciństwa, rodziny, która przyjechała do Ameryki, rodziny żydowskiej. Sklep prowadził ojciec, który to sklep otwierał się wcześnie rano. Ojciec autora wstawał o 5 rano i o 10 ten sklep zamykał. Jedynie niedzielę miał wolne, które poświęcał synowi. Grali razem w szachy. Autor przyznaje, że lepszą relację miał z matką niż z ojcem. Ojciec był dla niego w pewien sposób niedostępny. Wtedy przed dzieckiem żydowskim stała alternatywa: albo będzie pracował w sklepie, albo pójdzie na studia medyczne i zrobi karierę. No i Irvin Yalom wybrał studia medyczne. I rodzice bardzo przychylnie patrzyli na zapędy syna swojego, który dużo czytał, dużo się uczył. Sami jakby byli z daleka od książek, ale bardzo chronili tę jego pasję do książek. Wiedzieli, że to niezwykle jest ważne. Potem zaczął studiować medycynę. No i już wcześnie zorientowali się profesorowie, że jego pasją będzie psychiatria, ponieważ miał bardzo duże inklinacje humanistyczne. Wtedy psychiatria niejako raczkowała, była oparta w Ameryce przede wszystkim na psychoanalizie. Autor zaznajomił się, czyli Yalom zaznajomił się z nowinkami psychoanalizy, bardzo dużo czytał Freuda.
Ale rychło zorientował się, że psychoanaliza nie jest wystarczającą metodą do zbadania ludzkiej psychiki. Sam wahał się między podejściem biologicznym reprezentowanym przez swojego mentora, a podejściem psychoanalitycznym. I w efekcie tych wahań zaczął niejako poszukiwać swojej własnej drogi, swojej własnej ścieżki, swojej własnej praktyki terapeutycznej. Zaczął bardzo dużo czytać książek z zakresu humanistyki. Jego żona Merlin, poznana jeszcze na studiach, była humanistką, znawczynią literatury francuskiej, w późniejszym czasie profesorką literatury francuskiej. I tak poznawał Yalom kolejne dzieła z zakresu humanistyki. Studiował też filozofię, zgłębiał Nietzschego, Schopenhauera. Efektem tych prac poszukiwawczych i studiów filozoficznych, które w ogóle Yalom odbył, były dwie książki o Nietzschem i o Schopenhauerze, które świetnie się sprzedawały. Zarówno Nietzschego, jak i Schopenhauera Yalom potraktował jako swoich pacjentów, ponieważ myśliciele ci byli wielcy, wielcy pod względem intelektualnym, myślowym, ale mieli swoje problemy psychiczne. Nietzsche z powodu kiły oszalał, a Schopenhauer był takim niepoprawnym pesymistą, który też właściwie cierpiał, można powiedzieć, dzisiaj zdiagnozowano by u niego depresję. I w tym sensie Yalom zaczął tworzyć zręby własnego nurtu, który później nazwał terapią egzystencjalną. Napisał podręcznik terapii egzystencjalnej, napisał też książki filozoficzne dotyczące terapii egzystencjalnej, opartej w dużej mierze na filozofii Frankla, z którym się zresztą spotkał, którego zaprosił do Stanów. Frankl miał tam wykład. Zresztą anegdota o Franklu jest taka, że myśliciel ten wielki jednak szukał poklasku i cały czas czekał, aż sala będzie mu biła brawo. Cały czas był nienasycony w tym pędzie do docenienia siebie. No ale to była oczywiście słabostka wielkiego myśliciela, którego książka W poszukiwaniu sensu o nawiązująca do Holokaustu, była bardzo ważną książką. Też trzeba powiedzieć, że Yalom wywodził się z rodziny żydowskiej, nie do końca praktykującej, nie do końca religijnej. Ojciec zresztą pytany o istnienie Boga odpowiedział pytaniem, jakże może istnieć Bóg po Shoah. Zatem Yalom właśnie nie był religijny w odróżnieniu od swojej żony Merlin, która poszukiwała religii, poszukiwała obrzędów, pewne praktyki religijne, żydowskie, jak na przykład niejedzenie mięsa koszernego, miało miejsce u Yaloma, ale też razem z liczną rodziną, ponieważ Yalom miał trzech synów, ma trzech synów, bo chyba żyje do dzisiaj, obchodzili wspólnie Boże Narodzenie. Jego droga była bardzo długa, ponieważ pisząc tę książkę miał już 85 lat. Są to wspomnienia z jego całego życia, z jego praktyki klinicznej. I też trzeba powiedzieć, że Yalom sam przyznaje, że wychowywał się troszkę w takiej bańce naukowca, człowieka kultury, myśliciela, no też terapeuty, psychoterapeuty, psychiatry, który zasadniczo przebywał wyłącznie z ludźmi nauki, ale jego marzenie było również takie, żeby zatrudnić się na przykład w McDonaldzie albo w jakiejś jadłodajni innej i spróbować żyć tak jak każdy człowiek, zaznać tych trudów życia, jednak nigdy się na to nie zdecydował. Był za bardzo pochłonięty swoją pracą, swoimi badaniami. Nie starczyło mu na to czasu, aczkolwiek miał czas na przykład, żeby wyjechać na medytację do Indii. Tam odbył tę medytację. Był gościem, który zapłacił w hotelu $200, w takim hotelu, gdzie przyjmowano tych adeptów medytacji. Wtedy uznano to za bardzo obfity napiwek, bo dawano co łaska. No i taka anegdota się z tym wiąże, że kiedyś podczas takiego seansu medytacyjnego zapadła cisza i w tej ciszy rozległ się głośny bąk. Wtedy uczestnicy niektórzy tej medytacji zaczęli się śmiać. Potem Yalom nie widział ich na kolejnych seansach medytacyjnych. Zostali wykluczeni z medytacji. Wspomnienia również z tej medytacji są takie, że Yalom miał takie poczucie po pewnym czasie takiej lekkości ciała, którą właśnie podczas tych treningów i prawdopodobnie również drakońskiej diety wtedy zaznał. Nie miał tam wiele do roboty w tym takim quasi zakonie. Jedynie prał bardzo często swoją odzież, może nawet za często, ponieważ żywcem nie miał co robić, ale też brakowało mu bardzo książek, ponieważ Yalom to przede wszystkim człowiek książki. Ratował się zapiskami w swoim zeszycie, aby jakoś ten czas urozmaicić. Po tym pobycie w Indiach złapał jakąś chorobę, później na klinice w Stanfordzie, na Uniwersytecie w Stanforda, gdzie wykładał, gdzie uczył, gdzie prowadził praktykę kliniczną. Próbowali koledzy w pracy go ratować, tę chorobę musiał przejść, no ale później wyzdrowiał. Na uwagę jeszcze w tej książce Yaloma, Stając się sobą, zasługuje takie życie w pełni przeżyte, jakby powiedzieć świadomie, chociaż Yalom też przyznaje, że jako psychoterapeuta, który leczył innych ludzi, sam przyznał, że nie do końca uporał się ze swoimi problemami z przeszłości i sam poddał się terapii właśnie u wspomnianego Frankla, który jednak zasadniczo go nie leczył, tylko cały czas upominał się właśnie o swoją pozycję, no i w ten sposób został przez Yaloma zaproszony do Stanów. Yalom jeszcze poddawał się wielu terapiom, w tym terapiom psychoanalitycznym, był na jednej terapii psychoanalitycznej, ale w ogóle nie zgadzał się z wnioskami formułowanymi przez psychoanalityczkę. Były mu obce te interpretacje. Później ten psychoterapeuta psychoanalityczny też później powiedział, że żałuje, że psychoanaliza ogranicza się jedynie do interpretacji. Yalom miał inną koncepcję psychoterapii, żeby wejść w relację z pacjentem i żeby nie było tego dystansu, żeby opowieść pacjenta była narracją. Właśnie wskazówka na opowieść jest tutaj kluczowa. Ta jego psychoterapia miała taki walor opowieściowy właśnie. No i też ten dystans nie powinien być sztucznie stwarzany. Czasem terapeuta powinien obnażyć się również przed pacjentem ze swoich słabości, nie wkładać maski wszechmogącego Boga, tylko pokazać się jako człowiek ze swoimi problemami, I w związku z tym te dwie opowieści jakby się uzupełniały. Yalom zrobił karierę światową, zasadniczo był znany, jest znany na wielu kontynentach, miał olbrzymie spotkanie na przykład w Chinach, w innych państwach, w Japonii na przykład. I przychodziły tłumy na jego wykłady, odczyty. Nawet jeden z rzeźbiarzy zrobił mu popiersie, które Yalom postawił w swoim domu w Kalifornii, gdzie prawdopodobnie do dzisiaj prowadzi praktykę. Yalom to szczęśliwy ojciec trzech synów, żony, z którą układało mu się dobrze, nawet bardzo dobrze, do czasu, kiedy żona nie pochłonęła się, nie została pochłonięta za bardzo przez swoją pracę literaturoznawczą. Wtedy się oddalili, no i była taki moment w książce, opisuje Yalom, jak pewnego razu na kolacji mówi do swojej żony, że słuchaj, może byśmy się rozstali. Wtedy Merlin, jego żona, wpada w płacz. No jakoś to wszystko przetrwali, zostali zaproszeni przez znajomych na przyjęcie, imprezę. Tam zażyli tabletkę ekstazy. Po tej tabletce ekstazy, którą zażyli jeden tylko raz w życiu, jakoś powtórnie zbliżyli się do siebie i zakopali ten, nie wiem, czy to dobre słowo, topór wojenny albo ten dystans między sobą i już później więcej do tych spraw nie wracali. Z książki wynika, że żyli wspólnie, ale też mieli swoje oddzielne życiowe terytoria. Ich synowie, co prawda, wyszli najpierw szczęśliwie, znaczy ożenili się najpierw szczęśliwie, ale potem niestety wzięli rozwód i Yalom zastanawia się, gdzie popełnił błędy. I jeszcze można powiedzieć o tym, że na końcu pojawia się tej książki taki pasus o tym, jak zostaje zaproszony Yalom na konferencję, już jako człowiek leciwy, psychiatrów, zasadniczo nie orientuje się w najnowszych badaniach, zwłaszcza jeśli chodzi o farmakologię, przestał swoim pacjentom przepisywać leki, ale właśnie tam miał ułatwione zadanie, bo wystąpił jako autorytet, z którym był robiony wywiad, wtedy dostał brawa na stojąco. No i pojawia się taka jego myśl, że czuł się zaniepokojony, bo czuł, jakby środowisko psychiatryczne, naukowe już pomału się z nim żegnało.
Zatem można powiedzieć, że jest to psychiatra bardzo zasłużony, który stworzył nurt terapii egzystencjalnej, która koncentruje się na potrzebie sensu życia, samotności, stawania w obliczu swojego losu i dużo, jak już powiedziałem, założeń wychodzi z terapii franklowskiej. W tej książce, która jest takim dużym pamiętnikiem, ma znamienny tytuł Stając się sobą, Yalom pisze z pozycji człowieka bardzo skromnego, wymienia w zasadzie wydarzenia, fakty z życia, nie chwali się tym specjalnie, pozostaje na poziomie konstatacji, nie gloryfikuje jakoś specjalnie swojego życia, aczkolwiek też nie jest fałszywie skromny, bo przyznaje, że jego życie było bardzo udane i udało mu się go dobrze przeżyć. Zatem jest to taka książka, którą warto przeczytać, ponieważ można się z niej trochę dowiedzieć o amerykańskim psychiatrze, o wtedy jak funkcjonowała psychiatria w Ameryce, jak to wszystko się zaczynało, jak freudowska psychoanaliza walczyła z podejściem biologistycznym i jak te wszystkie nurty, prądy się ścierały. Kawał historii psychiatrii amerykańskiej jest w tej książce zawarty. No a osią jest tutaj życie głównego bohatera, który zarazem jest narratorem, który właśnie uzyskał przez tę książkę, można powiedzieć, taki efekt spokoju. Ta książka daje taki efekt terapeutyczny. Możemy przy niej odpocząć, wyciszyć się, popatrzeć, jak cudze życie jest spełnione. Na końcu przytacza opowieść swojego przyjaciela, który ocalał z Holokaustu, cudem w zasadzie ocalał z rozstrzelania przez nazistów w Węgrzech. No i w zasadzie pojawia się takie pytanie Yaloma, że jego największym dramatem było, że nie może iść z dziewczyną na Sylwestra, a tutaj jego kolega cudem uniknął śmierci, był potem wybitnym chirurgiem, ale ta trauma w nim cały czas siedziała, obwiniał siebie, głównie w snach, miał takie sny, że nie może pomóc pacjentowi, tak jakby nie mógł pomóc tym rodzinom żydowskim, które zostały rozstrzelane, a on miał zostać rozstrzelany wraz z nimi, ale uciekł, ratując własne życie. Zatem te sprawy traumy czy posttraumatyczne, mowa tutaj o traumie Holokaustu, są tutaj również poruszone i tak też mamy przedstawioną sylwetkę Yaloma jako człowieka spokojnego, bardzo inteligentnego, myślącego, niezwykle pracowitego człowieka, który nie miał specjalnych potrzeb religijnych, aczkolwiek dostał nagrodę przyznawaną przez ośrodki religijne, co jego samego zaskoczyło. No ale jeżeli by ukuć tę dychotomię homo seriosus, homo rhetoricus, to można powiedzieć, że Yalom raczej lokuje się po stronie homo seriosus, takiego człowieka, który raczej poważnie, ale też z wielkim spokojem patrzy na ludzkie życie i przyjmuje rozmaite wyroki losu człowieka o szerokiej palecie zainteresowań, który spełnił swoje życie i do dzisiaj prowadzi praktykę terapeutyczną i do dzisiaj leczy pacjentów, chociaż nie przepisuje leków, ale rozmawia z nimi w myśl założeń swojej wymyślonej przez siebie terapii egzystencjalnej. Bardzo polecam, bardzo dobrze się tę książkę czyta. Bardzo dziękuję.